Zatem bierzemy się do pracy i zaczynamy układać pierwszą warstwę. To będzie warstwa wewnętrzna kapelusza. Układamy z nią, układamy ją z tego, z, z tej ciemniejszej szarości, a na wierzchu będziemy mieli jasny szary. I zaczynamy układać. Już pokazuję, jak to robię. Wyciągamy takie oto fragmenty wełny i układamy je na krzyż. O, tak żeby na kilka centymetrów wystawały poza, poza formę. Pilnujemy tego, aby przy brzegu formy nie było żadnych prześwitów, bo z tego powstaną nam potem dziury. A dziur nie chcemy. O. I tym sposobem za jednym rozłożeniem układamy dwie warstwy. Dwie cienkie warstwy. Ja lubię tak układać wełnę i tak ją układam. Niektórzy układają inaczej. Najpierw zawsze jadę sobie dookoła. Jeszcze sobie przesunę tutaj trochę folię od spodu, bo widzę, że na dole mam za mało miejsca. O. Dobrze.
I teraz, kiedy już ułożyliśmy sobie dookoła, bez dołu, to możemy jechać sobie albo drugą warstwę, znaczy nie drugą warstwę, tylko kolejny rządek dookoła, albo po prostu już w poziomie. Ja to będę robiła sobie w poziomie. I tak układamy do samego dołu. Może ułożę sobie do końca i jak ułożę, to wrócę do Was. Dobrze. Dojechaliśmy do końca, do dołu. I teraz na dole musimy położyć ostatni rząd, kładąc go w tę stronę, żeby to, co trzymamy w dłoni, było od wewnątrz.
Formę zamykamy tak jakby w środku w wełnie. Z tego względu, że podczas filcowania, gdybyśmy tego nie zrobili, to dół kapelusza mógłby nam się kurczyć w taki sposób, że będzie nierówno i stracimy na długości, bo będzie trzeba ucinać, aby wyrównać <clears throat> rondo. Tak, i mamy pokrytą całą formę. I teraz używamy płynu do zmywania. Ja używam Fery. Już wypróbowałam kilka, ale akurat ten mi bardzo przypasował. Polewamy. Ja sobie tak zawsze w krateczkę, żeby było mniej więcej równo. I zaczynamy pracować z wodą i mydłem, ale zanim potraktujemy wełnę wodą, przykrywamy wszystko kawałkiem firanki zwykłej, najlepiej siatkowej firanki. Tu mam pudełko z rozmoczonym szarym mydłem. Jeżeli chodzi o szare mydło, to tylko i wyłącznie białe jelenie, żadne tam białe wielbłądy i inne tego typu wynalazki. Może być oczywiście jakieś takie specjalistyczne, przeznaczone specjalnie do filcowania, czy to oliwkowe, czy inne, ale one są drogie, a szare mydło w zupełności wystarcza. Polewamy tak, żeby zwilżyć wełnę. Nie musi nam się tutaj lać woda na wszystkie strony. Wystarczy, że wełnę zwilżymy. Pocierając, rozprowadzamy wodę na całej powierzchni wełny, a dzięki firance nic nam się nie poprzesuwa, także firanka jest tutaj takim stabilizatorem.
Moczymy całą powierzchnię wełny. Niektórzy też używają do tego specjalnych przyrządów. Można, ale nie trzeba. Zamiast kupować wynalazki, to jednak warto zainwestować w wełnę czy jakieś inne fajne dodatki. No. Kiedy już mamy całość zmoczoną, to bierzemy sobie mydełko i namydlamy. Mydło spełnia tutaj ważną rolę, bo na początku skleja nam wełnę. O, i teraz lekko masujemy, żeby mydło nam się spieniło. No jak wspomniałam, mydło skleja nam wełnę, a płyn do zmywania przyspiesza proces filcowania. No i to na tyle. Odstawiamy wodę. I teraz musimy ściągnąć firankę. Pomagamy sobie dłonią, jedną dłonią ściągamy, a drugą odsuwamy. Już czuję, że jakbym dłużej pomasowała, to by mi się firanka przyfilcowała. Także nie za długo i delikatnie. O, i tak to wygląda po zmoczeniu i namydleniu. I teraz przykrywamy sobie folią. Wytrę sobie ręce. Przygładzamy i odwracamy na drugą stronę. Ciach. Odsłaniamy. Też pilnując, żeby nam się nic nie pozaginało.
I teraz musimy zamknąć naszą formę. Zaczynamy od góry i pilnujemy, żeby idealnie przylegało, wełna przylegała do brzegu formy, żeby nam potem nie, nie powstały żadne garby na kapeluszu. O. I tak oto mamy zamkniętą górę i teraz zamykamy dół. Tutaj już mamy w jedną stronę zagięte, także może nam powstać taki nadmiar tej wełny, ale jeżeli takie coś się przydarzy, to po prostu zaginamy tak, jak nam, jak nas wełna prowadzi. Czyli jeżeli prowadzi nas na bok, to zaginamy pod spód i sprawa załatwiona. To będzie na dole rondo, także rondo i tak musi być trochę grubsze. Będziemy i tak dokładać wełny na koniec. No i w ten sposób mamy zamknięte, zamkniętą jedną stronę i możemy układać drugą stroną. Tutaj dokładnie tak jak na początku powtarzamy wszystkie czynności i będziemy z drugiej strony zamykać. Ja pokażę początek, potem zrobię przerwę i spotkamy się przy kolejnym etapie.
Czyli dokładnie tak samo jak na początku. Najpierw dookoła, potem wypełniamy. I tak dalej, i tak dalej. Także wykonałam już wszystkie czynności, o których wcześniej mówiliśmy. Czyli rozłożyłam wełnę, przełożyłam sobie na drugą stronę i teraz będę zamykać formę z drugiej strony. Także będzie cała dookoła zamknięta.
Sprawdzamy, czy wszystko ładnie przylega. I teraz przechodzimy do dalszej pracy. Tutaj Was niczym nie zaskoczę, bo tak naprawdę zmieni się tylko kolor wełny. No, wykonujemy jeszcze raz to samo. Bierzemy się do pracy i znowu dookoła układamy sobie kolejną warstwę. No i tutaj mi się zrobił prześwit, trzeba uzupełnić. Jeszcze chciałam wspomnieć, że ten film jest przeznaczony raczej dla osób średnio zaawansowanych w filcowaniu. Nie podaję tutaj po kolei wszystkich zasad filcowania, bo wnioskuję, że jeśli chcecie robić kapelusz, to, to te zasady znacie.
Ale jeżeli oglądają to osoby początkujące, to wystarczy napisać w komentarzu, że chcielibyście tako, takie instrukcje uzyskać, to postaramy się temu zaradzić. No i tak naprawdę wykonujemy powtórnie te czynności, które wykonaliśmy wcześniej, co ja za chwilę uczynię. I spotkamy się przy kolejnym etapie.